Merkury. Pierwsza planeta Układu Słonecznego to miejsce ekstremalnych kontrastów. Merkury doświadcza niezwykle wysokich temperatur, sięgających nawet czterystu trzydziestu stopni Celsjusza w ciągu dnia. I to długiego dnia. Jeden dzień na Merkurym trwa około pięćdziesięciu dziewięciu ziemskich dni. A gdy nadejdzie w końcu noc, warto się ciepło ubrać. Mimo że planeta jest blisko Słońca, temperatury w nocy mogą spaść nawet do minus stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Poznajmy bliżej tę niezwykłą planetę naszego Układu Słonecznego. Jej nazwa pochodzi od rzymskiego boga handlu, podróży i złodziei, Merkurego, który był posłańcem bogów. Planeta została tak nazwana ze względu na swoją szybką orbitę wokół Słońca, co przypominało podróże posłańców. Pierwsze znane zapiski dotyczące obserwacji Merkurego pochodzą z tablic babilońskich, datowanych na siódmy wiek przed naszą erą. Mieszkańcy starożytnej Mezopotamii nazywali ją Nabu, na cześć swojego boga pisarstwa i mądrości. Kilka stuleci później Egipcjanie łączyli Merkurego z bogiem Tot, opiekunem nauki i wiedzy. Pierwszy przełom w obserwacjach Merkurego nastąpił wraz z wynalezieniem teleskopu. Już na początku siedemnastego wieku prowadził je mieszkający we Włoszech Galileusz. Do podręczników historii zapisał się również francuski filozof i astronom Pierre Gassendi, który dokonał pierwszych obserwacji przejścia Merkurego przed tarczą Słońca, potwierdzając tym samym teorię Kopernika o ruchu planet. Te obserwacje były kluczowe dla zrozumienia orbity Merkurego i potwierdziły, że krąży on wokół Słońca, a nie jak jeszcze w tamtym okresie wielu sądziło, Ziemi. Kolejny przełom w bliższym poznaniu pierwszej planety naszego Układu Słonecznego nastąpił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy wysłana przez NASA sonda Mariner dziesięć wykonała zdjęcia powierzchni planety. Dzięki temu odkryto, że jest ona pełna kraterów, przypominających nasz Księżyc, co sugeruje, że planeta jest bardzo stara, a jej powierzchnia uległa niewielkim zmianom przez miliony lat. Mariner dziesięć potwierdził, że Merkury praktycznie nie posiada atmosfery, która mogłaby chronić go przed uderzeniami meteorytów i wyrównywać temperatury między stroną dzienną a nocną. Atmosfera Merkurego jest bardzo cienka, głównie złożona z pierwiastków takich jak hel i wodór, które prawdopodobnie pochodzą z wiatru słonecznego.
Pomiary sondy wykazały, że na Merkurym występują jedne z najbardziej ekstremalnych różnic temperatur w Układzie Słonecznym. Jak wspomnieliśmy na samym wstępie, w ciągu dnia temperatura na powierzchni planety osiąga około czterystu trzydziestu stopni Celsjusza, a w nocy spada nawet do minus stu osiemdziesięciu, co jest po prostu skutkiem braku atmosfery zdolnej do zatrzymywania ciepła. Zdjęcia wykonane przez sondę pokazały także długie i wysokie uskoki na powierzchni, nazwane skarpami lub po prostu fałdami. Te struktury są wynikiem kurczenia się planety w miarę jej chłodzenia. Kolejną sondą, która poleciała w stronę pierwszej planety Układu Słonecznego, był Messenger. Wystrzelona w dwa tysiące czwartym roku przez NASA sonda stała się pierwszym statkiem kosmicznym na orbicie planety, dostarczając nam niesamowitych zdjęć i danych na temat jej powierzchni i magnetosfery. Messenger potwierdził, że w przeszłości na Merkury miała miejsce intensywna aktywność wulkaniczna. Odkryto rozległe równiny, które prawdopodobnie zostały uformowane przez przepływ lawy. Wulkany te były aktywne szczególnie w początkowych fazach rozwoju planety, co miało kluczowy wpływ na jej wygląd. Sama misja zakończyła się w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy sonda celowo rozbiła się o powierzchnię Merkurego po wyczerpaniu paliwa. Obecnie, w trakcie nagrywania tego materiału, w stronę Merkurego zmierza powstała przy współpracy Europejskiej Agencji Kosmicznej E S A oraz Japońskiej Agencji Eksploracji Kosmosu JAXA sonda BepiColombo. Za jej pośrednictwem naukowcy chcą przeanalizować skład powierzchni planety, aby lepiej zrozumieć procesy, jakie zachodziły na niej na przestrzeni milionów lat. Dane te mają umożliwić rekonstrukcję historii geologicznej Merkurego, a także rzucić światło na to, jak wulkany wpływały na formowanie się planety. BepiColombo będzie również prowadzić badania nad polem magnetycznym Merkurego. Sonda ma zmapować pole magnetyczne, dzięki czemu lepiej zrozumiemy, jak generuje się ono w jądrze planety i pozwoli lepiej zrozumieć chociażby różnicę między polem magnetycznym Merkurego a Ziemi. Dzięki tym badaniom już w najbliższych latach poznamy kolejne fascynujące informacje o najmniejszej planecie naszego Układu Słonecznego. Być może zadajesz sobie pytanie, dlaczego tak długo trwają misje związane z Merkurym? Dzieli nas spora odległość. W zależności od położenia naszych planet możemy założyć, że przeciętnie to około dziewięćdziesiąt jeden milionów kilometrów. Czy to dużo? Wyobraźmy sobie samolot, który planuje pokonać taką odległość, lecąc z prędkością dziewięćset kilometrów na godzinę. Pokonanie całego dystansu zajęłoby mu ponad jedenaście lat. I to zakładając, że leci w linii prostej i nie musi się zatrzymywać, aby uzupełnić paliwo czy omijać przeszkód.
Podsumowując, mimo że o Merkurym wiemy już sporo, planeta wciąż skrywa przed nami wiele tajemnic. Jednym z głównych pytań jest natura jej jądra. Wiemy, że jest ono bardzo duże w porównaniu do ogólnych rozmiarów planety. Ale dokładny skład i procesy zachodzące w jej wnętrzu nadal czekają na odkrycie. Dzięki współczesnym misjom kosmicznym nasza wiedza o tej intrygującej planecie stale się poszerza. Jednak im więcej odkrywamy, tym więcej pojawia się nowych pytań, które przynajmniej na razie pozostają bez odpowiedzi.